Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Poniedziałki z Blue. Dzisiaj jest wprawdzie środa, ale liczę na to, że kolejne odcinki będą o czasie. Na, na dzisiejsze spotkanie wybrałam dwie kobiety. Jedna postać historyczna, jedna e, epicka bohaterka, które, które są moimi ulubionymi postaciami, inspirujące. E, sądzę, że wszystkie kobiety. Jest to Kleopatra, władczyni Egiptu, oraz postać, główna bohaterka Milenium, czyli Lisbeth Salander. Są totalnie różne. Żyją w różnych krańcowo odległych epokach, w krańcowo odległych miejscach, w absolutnie różnym środowisku, ale wydaje mi się, według mnie, to ikony kobiecości. Mają, roztaczają aurę, aurę wokół siebie, aurę nie do podrobienia. Oczywiście wyglądem się um, absolutnie różnią, różnią, różni ich też, no, mają różny vibe. Kleopatra żyje w czasach, kiedy Egipt jest w trudnej sytuacji. Jej tron jest, zainteresowanych jest objęciem tego tronu kilku przeciwników, jeden poważny. W kraju jest ciężka sytuacja finansowa, brak stabilizacji. Wtedy do Egiptu przybywa Juliusz Cezar. Przybywa po to, żeby osadzić na tronie osobę, którą uzna za odpowiednią, no i wspomagany wojskiem, żeby troszeczkę uciszyć, ustabilizować sytuację. Wiadomość o tym, że przybywa Juliusz Cezar, jest kluczowa dla Kleopatry. Ona wie, że musi się z nim zobaczyć, zanim któryś z jej wrogów zdoła go omotać, zdoła z nim rozmawiać. Kleopatra posługuje się podstępem, zostaje przemycona do komnaty Cezara, do pałacu. Różnie, różne źródła różnie podają. Przyjmiemy, że ją owinięto w dywan i, i, i przemycono do pałacu. Juliusz Cezar od momentu Kiedy ją zobaczył, a w trakcie kolejnych rozmów, no, uznał, że jest absolutnie najlepszą kandydatką na e, tron, na objęcie tronu Egiptu. No i to, co mówiła, i to, jak mówiła, przede wszystkim skuteczność działania zadecydowały o tym, że została osadzona na tronie. Juliusz Cezar przebywał w Egipcie wystarczająco długo, żeby urodziła mu syna. On syna uznał, co umocniło jej pozycję bardzo, bo miała następcę tronu. Juliusz Cezar został odwołany do Rzymu. Miał, jak wiemy, bardzo wielu zwolenników, ale miał też grupę, mocną grupę mocnych przeciwników, którzy doprowadzili do jego śmierci w zamachu. Do Egiptu został, wybrał się, przybył do, do Egiptu Marek Antoniusz wraz z wojskiem. Jechał, z, rozkazał, rozkazał Kleopatrze, aby stawiła się przed nim. Chciał ją nastraszyć, chciał ją zmusić do uległości. Kleopatra stawić, stawiła się, rzecz jasna, na spotkanie z Markiem Antoniuszem, ale jej przybycie do miejsca spotkania owiane jest legendą. Przypłynęła łodzią, łódź była złota, nie wiem, czy w kolorze złota, czy, czy, czy <laughs> utykana złotem. W każdym razie złoto błyszcząca z mnóstwem błyszczących, kolorowych ozdób, z karminowymi żaglami. Na pokładzie rozpylane były perfumy i kadzidło, a żeglarze, wioślarze wiosłowali w takt muzyki i śpiewu. To było zjawisko nieprawdopodobne i tak jest opisywane przez starożytnych kronikarzy. Myślę, że w naszych czasach moglibyśmy to porównać ewentualnie z otwarciem, uroczystym otwarciem Igrzysk Olimpijskich w Pekinie. W każdym razie Marek Antoniusz był oczarowany już zanim, zanim ją zobaczył, zanim zobaczył Kleopatrę. A od momentu, kiedy ją, kiedy zaczął z nią rozmawiać, no w zasadzie zapomniał, zapomniał kompletnie, po co przyjechał, jaki był jego cel wizyty. No i też nie przypuszczał, jak długo zostanie.
Wspomagał ją w rządzeniu państwem. Doczekali się trójki dzieci. A oczywiście uznany został za zdrajcę w Rzymie. Kleopatra zrobiła, co zrobiła dla Egiptu? Zapewniła dwadzieścia lat niezależności, ustabilizowała finanse, zajmowała się nauką, zajmowała się kulturą. Biblioteka Aleksandryjska była dotowana przez nią. Pozyskała ziemię na wschodzie, między innymi Cypr. Swoje dzieci obdarowała włościami wokół w, w regionie, co mocno ustabilizowało pozycję Egiptu. Moja bohaterka epicka, a Lisbeth Salander jest, no, mieszka i, i, i żyje i pracuje w Szwecji w dwudziestym pierwszym wieku. Jest genialną hakerką, jest niezwykle inteligentną osobą, jest um, wspaniałym strategiem, jest buntowniczką, wypowiada wojnę um, systemowi, wypowiada wojnę mediom cyfrowym. Imponujące jest, jak rozgrywa swoich wrogów. Zawsze, zawsze udaje jej się być krok czy kilka kroków przed nimi. Nie, powie, chciałam przypomnieć taką, taki obrazek, kiedy udała się na zakupy, pozyskała wielką, ogromną kwotę pieniędzy, udała się na zakupy i jak te zakupy wyglądały, to jest charakterystyczne dla niej. Mianowicie czarne biorę, praktyczne biorę. Nic, odrobiny luksusu, odrobiny luksusu. Także szkoda wielka, każda z nas mając, wybierając się na zakupy z nieograniczoną liczbą środków, czułaby dreszcz emocji. Ona to w ten sposób jakby zaliczyła.
Sprzedawca zwrócił się do niej z propozycją, może pani to przymierzy? Nie. No to skąd pani będzie wiedzieć, że to pasuje? Ja decyduję, co pasuje. I to jest cała Lisbeth. Czy jest miłość? No jest miłość. E, tylko że jest to miłość e, nie mająca nic wspólnego z e, tym, do czego nas przyzwyczaiły zarówno literatura, jak i filmy. Mianowicie rozwija się bardzo powoli, jest bardzo subtelnie ze strony na stronę. Nie mówi się o miłości, ale wisi w powietrzu. My czujemy, że istnieje. Natomiast przejawia się zachowaniem, przejawia się wsparciem wzajemnym, bezwzględnym wsparciem, opieką, dbaniem o, o, o życie, bo te akcja rozgrywa się w dwudziestym pierwszym wieku i zagrożenie życia, realne zagrożenie życia istnieje, a niebezpieczeństwo no, może, może okazać się, że znajduje się w absolutnie nieoczekiwanym miejscu czy momencie. Lubię Liz Salander, lubię ich oboje. Teraz chciałam opowiedzieć historię, zwyczajną historię ze zwyczajnego życia. Jest zima, mój około tam sześcioletni wnuk słyszy prośbę od mamy, żeby wyrzucił śmieci, które w worku znajdują się w przedpokoju. Trzeba je wynieść przed, przed dom do kubła. Malec biegnie do przedpokoju i jak słychać otwierane drzwi, to mama krzyczy jeszcze: weź kurtkę! Następnie spogląda przed, przez okno i widzi maszerującego chłopczyka, który w, jednym ręce, w jednej ręce trzyma worek ze śmieciami, a w drugiej ręce kurtkę. Dziękuję i do zobaczenia.